Szanowni Państwo, jesteśmy w siedzibie think tanku Taktyka i Przeszłość. My się tu skradamy, więc głośniej mówić nie mogę, ale zaraz Wam pokażemy najtajn-, najbardziej tajny z tajnych tutaj pomieszczeń, gdzie są prowadzone gry wojenne. Jak sami Państwo widzą,
Proszę Państwa, spełniło się <clears throat> jedno z naszych największych marzeń. Udało nam się potajemnie wśliznąć do tajnej siedziby think tanku. Tutaj musimy bardzo ostrożnie iść, niezauważeni, ale jest tutaj taki sekretny pokój.
w którym, w którym prowadzi się gry, symulacje walki o nadbrzeże.
To jest bardzo ważne dla wielkiego limitrofu. O Jezu! To jest, proszę, o Jezu, to jest, proszę Państwa, można powiedzieć, morze możliwości.
Szanowni Państwo, jak widzicie, to jest gra przestrzenna, która pozwala uwzględnić każdą możliwy, każdy możliwy wariant walk. Można tutaj uwzględnić różnego rodzaju infrastrukturę nadbrzeżną, siły obrońców, siły atakujących, siły zagranicy, siły pogody. Mamy tutaj przed sobą cud techniki. Symulator najnowszy, najnowszy z możliwych symulatorów wojskowych.
Ale wiesz co, Maciej, oni się chyba tutaj bawili w przejście Balcerowicza przez nadbrzeże, bo bieda i rozpierdol.
Chyba tak. Jeszcze.